Szanowni Panowie Ministrowie, wielce szanowni Państwo parlamentarzyści, szanowni przedstawiciele Korpusu Dyplomatycznego, drodzy kombatanci i przedstawiciele środowisk patriotycznych oraz niepodległościowych, drodzy samorządowcy szczebla wojewódzkiego i lokalnego z prezydentem miasta Krakowa na czele, przedstawiciele duchowieństwa oraz służb i instytucji państwowych, szanowni przedstawiciele środowiska akademickiego, przedstawiciele organizacji społecznych i politycznych, związków zawodowych i harcerzy, wielce szanowni przedstawiciele służb mundurowych, zgromadzeni goście według pełnionych funkcji, tytułów, rang i urzędów, drodzy odznaczeni, szanowni Państwo otrzymujący obywatelstwo polskie, droga zgromadzona młodzieży i dzieci, wielce szanowni mieszkańcy Krakowa i Małopolski. Narodowe Święto Niepodległości to nasze wspólne świętowanie i okazja do tego, aby w codziennym, zabieganym życiu choć na chwilę zatrzymać się nad słowami Ojczyzna, Polska i wolność. sto trzy lata temu Rada Regencyjna przekazała władzę zwierzchnią nad armią Józefowi Piłsudskiemu. Dzień ten uznajemy za początek niepodległości. Ale musimy pamiętać, że droga do upragnionej przez Polaków niepodległości okupiona była krwią i blizną wielu pokoleń naszych rodaków. Wiele tysięcy zostało zmuszonych do emigracji po kolejnych powstaniach narodowych, w szczególności po powstaniu listopadowym. Wielu zapłaciło najwyższą cenę, oddając życie, aby Polska miała szansę się odrodzić. Nie było jej sto trzydzieści, sto dwadzieścia trzy lata na mapach, ale ona realnie żyła w milionach serc. Naród polski nigdy bowiem nie zrezygnował z, wol-, z walki o wolność. Powrót Polski na mapę Europy w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku nie był przypadkowym zbiegiem okoliczności. Nie była to sprawa drugorzędna na marginesie innych wydarzeń na arenie międzynarodowej. Było to wielkie osiągnięcie naszych przodków, którzy wbrew przeciwnościom zewnętrznym nosili w swoim sercu pragnienie wolności, niezależności i niepodległości. Pamięć o tym wielkim dziele jest zobowiązaniem dla nas wszystkich.
Dziś chcemy także przywołać postacie ojców naszej niepodległości. Wspominany wcześniej Józef Piłsudski, ale także Roman Dmowski, Ignacy Jan Paderewski, Wincenty Witos, Wojciech Korfanty i Ignacy Daszyńscy, Daszyński wspólnie doprowadzili do odrodzenia się drugiej Rzeczypospolitej. Nie mamy złudzeń. Różniło ich bardzo wiele. Pochodzenie, poglądy, wyznanie czy kraj zaborczy, gdzie się wychowali. Okazało się to jednak ogromną siłą, bo gdy zaczęli dążyć do wspólnego celu, jakim było niepodległe państwo, pociągnęli za sobą ogromne rzesze ludzi. Wspólny cel, Polska. Tego także i nam dziś potrzeba. Jestem przekonany, że tylko na trwałym fundamencie, jakim jest nasza historia i nasze doświadczenie niepodległościowe, powinniśmy budować każdego dnia wspólnymi wysiłkami i różnymi talentami silną Polskę. Polska, Polskę, która jest i będzie krajem suwerennym, krajem rozwijającym się, krajem silnym i dumnym. Polskę, która pamięta o swoich korzeniach i o swoim ponad tysiącletnim dziedzictwie. Pamięć o ludziach budujących silną Polskę jest naszym zobowiązaniem. Dlatego zdecydowałem, żeby podczas dzisiejszego święta osoby zasłużone dla naszej ojczyzny otrzymały tutaj, na placu Matejki, nadane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej odznaczenia państwowe. Dziękuję Wam za pracę dla Polski, za Wasze zaangażowanie na różnych płaszczyznach. Nie wszyscy odznaczeni mogli doczekać tej uroczystej chwili, ale naszym obowiązkiem jest wręczyć odznaczenia rodzinom zmarłych bohaterów. Wszystko po to, abyśmy razem pamiętali, że ojczyzna nigdy nie zapomina zasług. Gratuluję także i tym, którzy dziś otrzymali obywatelstwo polskie. Witajcie w naszej rodzinie. To zaszczyt i zobowiązanie do wspólnego wysiłku i do wspólnej pracy. Szanowni Państwo, dziś po stu trzech latach od momentu odzyskania niepodległości przychodzi nam wspólnie mierzyć się z kolejnymi wyzwaniami. Pandemia koronawirusa od prawie dwóch lat zredefiniowała naszą rzeczywistość. W tym szczególnym dniu, podczas Narodowego Święta Niepodległości, trudno nie wspomnieć o osobach walczących na pierwszym froncie z COVID dziewiętnaście.
Lekarze, pielęgniarki, ratownicy medyczni, pracownicy służby zdrowia, ale także służby państwowe walczą razem o nasze zdrowie i życie. Także i my możemy im i sobie pomóc. To także jest patriotyzm. Nie traktujmy obostrzeń związanych z pandemią jako próby ograniczania naszej wolności. Potraktujmy to jako naszą wspólną walkę o powrót do normalności, jaką znaliśmy i do jakiej tęsknimy, czasu sprzed pandemii. Dlatego także i dziś w Krakowie i w dwunastu pozostałych miejscach w Małopolsce jest możliwość zaszczepienia się przeciw COVID dziewiętnaście w ramach wspólnej akcji Szczepimy się dla Niepodległej. Zachęcam wszystkich, którzy jeszcze nie przyjęli szczepionki, do skorzystania z kolejnej akcji do zbudowania zbiorowej odporności. Szanowni Państwo, dzisiejsze nasze świętowanie niepodległości to także dzień szacunku dla munduru. Proszę, abyśmy choć na chwilę poddali refleksji, jaki jest nasz stosunek do służb państwowych, którego każde, które każdego dnia strzegą naszych granic oraz pilnują na wielu frontach naszego bezpieczeństwa. Czy swoim słowem i gestem nie obrażamy żołnierzy Wojska Polskiego, nie obrażamy policjantów, funkcjonariuszy Straży Granicznej i innych służb mundurowych? Czy poprzez nieuprawnione oskarżenia nie przyczyniamy się do obniżania rangi tych instytucji państwowych, co może przyczynić się w przyszłości do erozji struktur państwa? Chciałbym dziś, w ten szczególny dzień, jedenastego listopada, aby z Krakowa, z serca Małopolski, z dawnej stolicy Polski płynął jeden wspólny przekaz, niezależnie od naszych poglądów politycznych, zajmowanych stanowisk czy sprawowanych funkcji. Służby mundurowe, wojsko, policja, Straż Graniczna może liczyć na nasz szacunek i wsparcie. Stoimy murem za wami, którzy poświęcacie się w służbie dla niepodległej. Chcemy dziś szczególnie powiedzieć wam z serca płynące słowo dziękuję. Proszę, abyśmy w trakcie defilady, w której będą Proszę, aby w trakcie defilady, w której będą uczestniczyły pojazdy wojska, Straży Granicznej, Straży Pożarnej, Policji, Straży Miejskiej, Inspekcji Transportu Drogowego, Lasów Państwowych, oklaskami, tak jak przed chwilą pozdrawiali Państwo tych, którzy szczególnie dbają o naszą niepodległość. Zachęcam także do obejrzenia pojazdów służb, które prezentujemy tu na Placu Matejki. Podchodząc do służb, okażmy im należyty honor i szacunek. Szanowni Państwo, wszystkim Państwu, którzy dziś tutaj swoją obecnością przed grobem nieznanego żołnierza zaświadczają o swoim przywiązaniu do naszej ojczyzny, do Polski, z serca mówię dziękuję za wasze świadectwo. Niech nasze wspólne celebrowanie Narodowego Święta Niepodległości będzie radosne i pełne nadziei. Niech żyje wolna Polska!